Cześć! Jest dzisiaj z nami Moto Edge dwadzieścia w wersji Pro. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak tego telefonu używało mi się przez ostatnie dwa tygodnie, zapraszam do oglądania. Zanim o telefonie, czas dla mecenasa dzisiejszego odcinka, czyli firmy Oclean. Sam używam tego modelu i jestem z niego zadowolony, w związku z czym spokojnie mogę Wam opowiedzieć o modelu Oclean Flow. Cóż to jest za szczoteczka? To jest szczoteczka A, przede wszystkim tania, link w opisie pod filmem, ona w tym momencie kosztuje troszkę ponad stówę i to jest jej <laughs> wielka zaleta. B, to jest szczoteczka prosta w użyciu, nie potrzebujecie tutaj żadnej aplikacji, po prostu wyjmujecie szczoteczkę z pudełka i działacie. Przełączacie się pomiędzy pięcioma trybami, które tutaj się wyświetlają na szczoteczce. Tym przyciskiem zaraz pokażę, a jej główną zaletą jest to, że ona ma gigantyczną baterię dwa tysiące pięćset miliamperogodzin, w związku z czym producent zapewnia, że do stu osiemdziesięciu dni bez ładowania, jeżeli myjemy zęby dwa razy dziennie, czyli rano i wieczorem. No i ja tej szczoteczki używam już od dwóch tygodni. Jak na razie ładować nie muszę. Myślę, że będę jej używał jeszcze długo bez ładowania. Szybciutko co w pudełku, bo w pudełku jest jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, znaczy oprócz szczoteczki oczywiście, jest kabelek i jest sama szczoteczka, w sensie, no wiecie o co chodzi. Natomiast ja używam tej nasadki, którą używam do tamtej szczoteczki, dlatego że tutaj fajnie jest wszystko kompatybilne, więc nie trzeba kombinować. A w, tutaj w instrukcji obsługi jest wszystko napisane w języku polskim, w związku z czym szybciutko przechodzimy na stronę numer dwadzieścia dziewięć, gdzie wszystko jest wyjaśnione, co, jak i do czego służy. No i jest objaśnione, jak się tym posługiwać i jakie są tryby mycia. No więc tutaj naciskamy i włączamy. No i tak, to jest pierwszy tryb, to jest tryb poranny, następny nocny, dwa, później jest mycia, a uciekło mi, trzeci to jest mycia, szybciutko czwarty to jest wybielania i piąty to jest miękki dla osób, które mają problemy z dziąsłami, w związku z czym, jak widzicie, nawigacja po tej szczoteczce jest dziecinnie prosta, nie ma żadnych kłopotów, każdy się zorientuje co i jak. No i tak jak mówię, jak dla mnie świetna szczoteczka za sto złotych. Jeszcze jedna rzecz, jak ją naładować. Jak już kiedyś się nam wyładuje, prosta sprawa, tutaj podważacie paznokciem, tutaj macie wejście na U S B C. Producent zaleca, żeby ją ładować jakąś ładowarką Od jednego do pięciu amperów. Ja myślę, że włożenie, podłączenie czegoś takiego do komputera będzie najlepszym rozwiązaniem, żeby za dużej mocy tutaj prądu nie ładować. No i tak jak mówię, linki w opisie pod filmem. Wydaje mi się, że za nieco ponad sto złotych to jest naprawdę świetna oferta. Ok, przechodzimy do telefonu. trzy trzysta bez złotówki. Dużo. Jest w tym telefonie kilka niezaprzeczalnych zalet. Rewelacyjny ekran O L E D, Snap osiemset siedemdziesiąt, a nie osiemset osiemdziesiąt osiem. Dla mnie to jest wielki plus. dwanaście gigabajtów ramu, jest obsługa pięć G w obu slotach na kartę SIM. Jest tak samo aparat z pięciokrotnym przybliżeniem optycznym. No więc, tak jak słyszycie, plusy są. Jest też kilka, może nie minusów, ale rzeczy, które moim zdaniem telefonowi za trzy trzysta bez złotówki nie przystoją. Na przykład są głośniki tylko mono, a nie stereo. Nie ma wodoszczelności, nie ma ładowania indukcyjnego. No więc za chwileczkę zobaczycie, jak to wszystko działa i co ja sobie o tym telefonie sądzę. Pudełko. Na początek w pudełku oprócz telefonu jest etui. Pod spodem mamy ładowarkę trzydziestowatową i kabelek. A jak już jesteśmy przy etui, to ja może szybciutko o tym etui powiem, dlatego że ja wszystkie telefony testowe, jeżeli one mają etui, noszę w etui dla bezpieczeństwa, no chyba że nie wiem, telefon jest tak ładny i mi się podoba, żeby go nosić bez, ale wtedy też no, boję się, żeby coś się nie stało. Natomiast tutaj po dwóch dniach noszenia tego telefonu w etui zrezygnowałem. Oczywiście motka jest ładna, ale nie aż tak, żebym ja nosił ją bez etui. Natomiast tutaj to etui bardzo mocno nachodzi na boki, co jest w sumie plusem, dlatego że <laughs> telefon jak spadnie w ten sposób, no to jest bezpieczniejszy i nam się nie rozwali. Natomiast to on zachodzi tak mocno, że przy nawigowaniu gestami przeszkadza mi, przeszkadzało, no i ja stwierdziłem, że jednak ryzykuję i noszę ten telefon bez etui, dlatego tutaj już sami będziecie musieli zdecydować. Jeżeli oczywiście nie nawigujecie się gestami, tylko tymi trzema przyciskami, no to żadnego problemu mieć nie będziecie. Zacznijmy oczywiście od budowy. Gorilla Glass z przodu i z tyłu, boki nie wiem, chyba plastikowe, no ale powiedzmy, że w tej cenie zdarzają się telefony z bokami plastikowymi, więc na to nie narzekam. Ten tył jest bardzo ładny, matowy, on zbiera odciski palców, ale w stopniu takim e, umiarkowanym, więc tak jak mówię, nawet bez tego etui specjalnie mi to nie przeszkadzało. Od czasu do czasu go przetarłem i już. Wyspa dwustopniowa, tutaj wyżej, tutaj niżej, a oczywiście położony telefon bez etui kiwa się niemożebnie. No i trzeba na niego troszeczkę uważać. Na dole slot na dwie karty SIM bez możliwości instalacji karty pamięci, szkoda. U S B C i głośnik. No i niestety jest to głośnik jeden za trzy trzysta. Ja bym poprosił o dwa głośniki, dlatego że mnóstwo telefonów tańszych ma głośniki dwa.
Motka stwierdziła, że głośniki podobno nie są najistotniejsze dla użytkowników. No nie wiem, ja chciałbym, żeby były, przynajmniej w tym najdroższym modelu. Nawet jeżeli to dla mnie nie jest istotne, to niech Motka mi dorzuci to w formie bonusu. I jak to wszystko brzmi? No więc ten jeden głośnik brzmi tak.
Burning me. The noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke.
No więc z jednej strony niby ok, ale z drugiej strony łatwo go przytłumić.
I've been high.
No i ja tutaj nie jestem zachwycony, będę raczej narzekał w stosunku do ceny tego telefonu. Muzyka na słuchawkach za to jest bardzo fajna, jest mnóstwo możliwości ustawień, które działają tak samo na słuchawkach Bluetooth, a nie tylko na słuchawkach na kabelku, więc luzik. No i przy okazji nie ma oczywiście <laughs> niestety slotu, znaczy nie slotu, tylko wejścia na mini jacka. Jedziemy tutaj na prawą stronę i tutaj, ja wiem, że to są bzdury, ale właśnie takie bzdury stanowią o tym, czy z telefonu korzysta nam się fajnie, czy mniej fajnie. No więc tak, tutaj mamy czytnik linii papilarnych, a tutaj mamy przycisk regulacji głośności i zobaczcie, to wszystko jest niesłychanie wysoko. Jak trzymam telefon tak, no zazwyczaj tak go trzymam, no to o, tyle mi brakuje do czytnika, więc ten palec musiałem zawsze tam jakoś naciągać, żeby położyć go na czytniku. Ten czytnik działa bardzo szybko i do samego jego działania nie mam najmniejszego, najmniejszych zastrzeżeń. Natomiast czemu to jest tak wysoko? Nie mam zielonego pojęcia. We wszystkich innych telefonach, z którymi to porównywałem, no to ten czytnik jest mniej więcej na tej wysokości, a nie tutaj. No więc tak jak mówię, jak tutaj jest problem do sięgnięcia do czytnika, no to oczywiście bez zmiany chwytu w ogóle nie marzcie o tym, żeby sięgnąć do regulacji głośności, no chyba że macie kciuk tej długości, no to wtedy gratuluję. No i to tak wygląda. Tutaj na górze nie mamy nic oprócz głośnika, a tutaj, znaczy mikrofonu do tłumienia szumów, a tutaj jest przycisk Google'a. No i znowu, on jest bardzo wysoko i akurat w tym przypadku mi to nie przeszkadza, bo po prostu zapominam o tym, że on istnieje, ja z niego nie korzystam, więc to jest akurat ok. No i telefon nie spełnia normy I P sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt osiem, czyli nie jest ani wodo, ani pyłoszczelny. Za trzy tysiące trzysta znowu, poproszę, chciałbym. Spełnia jedynie normę I P pięćdziesiąt dwa, czyli jest odporny na zachlapania. No i waga sto dziewięćdziesiąt gramów, więc jest tak akurat ok. Tutaj nie mam zastrzeżeń. Wyświetlacz. Ekran jest płaski, Edge, czyli zakrzywienie, tak się nazywa cała seria, ale Motka stwierdziła po kontakcie z użytkownikami, że użytkownicy nie chcą zakrzywionych wyświetlaczy, tylko wolą wyświetlacze płaskie, w związku z czym ten wyświetlacz jest płaski jak stół. No okej, chociaż tamta Motorola Edge, o tata, no wyglądała zjawiskowo. Ja lubię zakrzywione wyświetlacze, ale dobrze. Powiedzmy, że tutaj nie będę się czepiał. sześć i siedem dziesiątych cala w technologii O L E D wykonany, w związku z czym rewelacyjny naprawdę. Rozdzielczość Full H D plus trzysta osiemdziesiąt pięć P P I, proporcje dwadzieścia do dziewięciu, H D R dziesięć plus i odświeżanie, uwaga, odświeżanie sto czterdzieści cztery herce, czyli nie sto dwadzieścia, nie, nie dziewięćdziesiąt, tylko sto czterdzieści cztery, czyli wchodzimy jeszcze półeczkę wyżej. Nie pytajcie się mnie po co, ale tutaj motce nikt nie podskoczy. W ustawieniach cóż my mamy, już pokazuję, bo to jest ciekawe. Możemy tak wybrać sobie kolory naturalne i nasycone, temperaturę, więc to jest standardowo. No i tutaj mamy właśnie tą częstotliwość odświeżania, jest automatyczna i ja tak cały czas z tego korzystam, jest sześćdziesiąt albo jest sto czterdzieści cztery, największa płynność, większe zużycie energii, a tutaj automatyczna może być od zera, tak, od jednego do stu dwudziestu. No i tak jak mówię, do jakości tego wyświetlacza nie mam najmniejszych zastrzeżeń. W pełnym słońcu robię zdjęcia, oglądam sobie, jak wychodzą, wszystko widać bardzo ładnie, świetna jasność maksymalna, świetna jasność minimalna, jest ok. Ale <laughs> niestety jest jedno ale, ponieważ jest to wyświetlacz O L E D-owy, w związku z czym ja bym chciał, żeby było Always on Display, a niestety Motka tradycyjnie nie ma Always on Display, tylko tak jak widzicie ma taki Sometimes on Display, czyli jak podniesiecie telefon, jak go gdzieś tam dotkniecie, no to wtedy na chwileczkę się Wam włączy ten wyświetlacz, pokaże godzinę, pokaże, jak będziecie mieli gdzieś powiadomienie, ale nie ma tych informacji wyświetlanych cały czas na wyświetlaczu. Ja bym bardzo chciał, żeby one były, zwłaszcza że nie ma też diody powiadomień, w związku z czym no, moim zdaniem to jest niewykorzystany potencjał O L E D-owego wyświetlacza. No i czytnik linii papilarnych do odblokowywania już pokazywałem, działa doskonale, ale też możemy ten telefon odblokować twarzą i to tradycyjnie dla motek działa troszeczkę wolniej, to znaczy chwilę trzeba poczekać, aż telefon nasz rozpozna. To takie, ja to zawsze nazywam dwustopniowe odblokowywanie. Działanie. Snap osiemset siedemdziesiąt z Adreno sześćset pięćdziesiąt, dwanaście gigabajtów ramu, pamięć U F S trzy jeden, no i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wbudowanej. W związku z czym tutaj absolutnie nie narzekam, wprost przeciwnie, bardzo sobie chwalę, cieszę się, że to nie jest osiemset osiemdziesiąt osiem Snapdragon.
Dlatego że ten się nie przegrzewa, działa płynnie, cały czas można grać. Telefon zrobi się troszeczkę cieplejszy, ale bez przesady. Nie ma nigdy takiej sytuacji, żeby parzył Was w łapy albo żeby był no, w ogóle nieprzyjemny w dotyku. W dodatku nie ma też tej sytuacji throttlingu, czyli on działa cały czas tak samo, a nie na początku niesłychanie wydajnie, a później już tak jak średniak. W Antutu Benchmark sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy punktów, to jest jakaś tam siedemnasta pozycja. No więc tutaj nie ma żadnego problemu. Bardzo fajnie, dzięki dwunastu gigabajtom ramu wychodzi trzymanie zakładek w pamięci. To jest niezłe, dlatego że zazwyczaj telefony chińskie mają z tym problemy, a tutaj problemu nie ma żadnego. Nie wiem, wejdźmy sobie tutaj. No więc e, ta wielozadaniowość też jest na telefonie bardzo fajnie wykonywana. No i oczywiście z takim prockiem nie ma absolutnie najmniejszych problemów z grami. Tutaj Wiedźmin. Jest taka strefa gier, Game Time to się nazywa. Cichutko. E, więc e, jesteście w stanie się odciąć, zwiększyć wydajność. E, no i tutaj też żadnych problemów nie ma. Poza tym G P S doskonale, nie zrywa połączenia, szybciutko się łączy. Jeździłem z tym telefonem jako z nawigacją bez żadnego problemu. Jest N F C, więc płacimy zbliżeniowo też bez żadnego problemu i jakość rozmów telefonicznych też jest doskonała. Nie narzekam na nic. Szybciutko oprogramowanie. Czysty Android z wszystkimi rzeczami od Moto tutaj zgromadzonymi w tej nakładce i, znaczy nie nakładce, w tej zakładce. Natomiast to, na co chcę zwrócić uwagę, to nie jest tym razem latarka, czy potrząśnięcie telefonu, żeby się zaświeciła i zgasiła i tak dalej, tylko to jest o, platforma Ready for, czyli podłączenie telefonu do monitora i zrobienie z tego telefonu plus na przykład klawiaturka Bluetooth takiego komputera. Można też zintegrować telefon z Windowsem, trzeba do tego wgrać aplikację, no i później naprawdę wszystko działa bardzo fajnie. Telefon może też być kamerką internetową. Bardzo dobrze to wszystko działa i można to zrobić bezprzewodowo. Nie trzeba do tego mieć żadnego kabla, no więc akurat w czasach pandemii, jak te wszystkie telekonferencje i tak dalej są potrzebne, nie wiem, jak gdzieś wyjedziecie, daj Bóg, no to to wszystko jest bardzo zgrabnie pomyślane i fajnie, że Motka dodała tutaj, dodaje tutaj takie użytkowe e, rzeczy do oprogramowania i to, mówiąc szczerze, bardzo mi się podoba. Zdjęcia, filmy. No więc tak, najpierw suche cyferki, obiektyw główny sto osiem megapikseli, ale bez optycznej stabilizacji obrazu ze światłem jeden dziewięć, obiektyw tele ośmiomegapikselowy z pięciokrotnym zoomem optycznym i z optyczną stabilizacją obrazu. Jest szeroki kąt szesnaście megapikseli, więc fajnie, że nie osiem. No i selfie z przodu trzydzieści dwa megapiksele. No więc, tak jak mówię, uwagę zwraca głównie teleobiektyw z pięciokrotnym powiększeniem i z optyczną stabilizacją obrazu. Natomiast szkoda, że tej optycznej stabilizacji obrazu nie ma w obiektywie głównym. Fajnie, że Motka troszczy się o takie dodatki, ale chciałbym, żeby w tej podstawie też było na bogato. sto osiem megapikseli ok, jakość za chwileczkę Wam pokażę, no ale tej optycznej stabilizacji obrazu tam nie ma. Druga rzecz, ta optyczna stabilizacja i ten zoom jest pięciokrotny. No i znowu za chwileczkę Wam pokażę. Skok od <laughs> zwykłego ujęcia jeden do pięć jest duży, a od jeden do pięć wszystko niżej jest cyfrowe, a nie optyczne, w związku z czym ta jakość jest troszeczkę niższa. A częściej z praktyki wykorzystuję na przykład osobiście dwu-, trzykrotny zoom optyczny, znaczy dwu-, trzykrotny zoom w ogóle, niż pięciokrotny. No i to też tak fajnie, że jest ten pięcio, ale chyba wolałbym na przykład trzy, no ale to ja, może ktoś z Was woli pięcio. Jak wygląda aplikacja, bo ona jest przebudowana od jakiegoś czasu i ona jest bardzo fajna. Tutaj są o ustawienia takie, czyli flash, automatyczny wyzwalacz, aktywne zdjęcie, to trzeba sobie wyłączyć, bo jak nie, to się Wam będzie ruszało. No i jest tutaj wybór proporcji trzy, cztery, dziewięć, szesnaście i kwadracik. A tutaj macie portret, wycinek zdjęcia, kolor spotowy, nocne zdjęcie, ruchome zdjęcia, panorama i tak dalej, i tak dalej. Jest tryb profesjonalny, proszę bardzo, ze wszystkimi ustawieniami, z histogramem, więc jak ktoś się lubi bawić, to będzie przeszczęśliwy. I od razu powiem o filmach. Można tutaj filmy nagrywać nawet w osiem K, nie wiem po co, po jakiego grzyba, ale jakby ktoś chciał, zwłaszcza że stabilizacja w tym osiem K to w zasadzie nie działa, więc lepiej się nie ruszać. cztery K jest lepiej, najlepiej jest moim zdaniem w Full H D. Natomiast tutaj mamy tryb nagrywanie w trybie portretowym, czyli z rozmyciem tła, znamy to z innych telefonów, fajnie, że tutaj też to mamy. Jest nagrywanie w kolorze spotowym, czyli też fajnie, to co na zdjęciach. No i jest podwójny zapis, to też jest bardzo fajna sprawa, z różnymi, dzień dobry, z różnymi możliwościami. Można tak, można tak. Cóż to jeszcze można tutaj zrobić? O, można po połowie podzielić ekran. O, w ten sposób. W ten sposób.
Albo w ten sposób. No więc tutaj zabawy jest, jakby to powiedzieć, kupa. Za przeproszeniem, a teraz przechodzimy do jakości zdjęć, bo myślę, że to najbardziej was, was będzie interesowało. Za trzy dwieście, trzy trzysta, widzicie, łapię się sam za to. trzy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, za trzy trzysta bez złotówki. Jakość jest ok, ale tak jak mówię, moim zdaniem taką jakość jesteśmy w stanie uzyskać też w telefonach za dwa tysiące, dwa z kawałeczkiem, może troszeczkę mniej niż dwa tysiące. Nie ma tutaj nic takiego, co tłumaczyłoby moim zdaniem w jakości zdjęć taką wielką cenę. Te zdjęcia są ładne. Te zdjęcia, no tutaj widzicie na przykład szeroki kąt nie jest taki bardzo szeroki, porównywałem to z OnePlusem córki i tam jest ten szeroki kąt e, szerszy, zdecydowanie. Ale zdjęcia są fajne i teraz tak, jak robimy zdjęcia w pomieszczeniu? No to chciałbym w ciągu dnia, żeby ta jakość była ok, natomiast bardzo często w pomieszczeniu ta jakość tych zdjęć była, no zobaczcie, no te zdjęcia są mięciutkie, tak? Tych szczegółów jest tutaj niewiele. Powiedzmy, że to są koty, to one się mogą ruszać, ale prosiłem, nie ruszaj się, stój. I tak na każdym zdjęciu to wszystko jest takie o. Na dworze jest już lepiej, tam narzekać nie będę, tam ta szczegółowość jest bardzo fajna. Teraz tak, tryb nocny. Z jednej strony jest ok, natomiast z drugiej strony e, możemy go zrealizować tylko z obiektywu głównego. Natomiast wszystko więcej to już nie będzie tryb nocny. No i te zdjęcia nie są złe, ale no chciałbym też, żeby one były w trybie nocnym. Tryb portretowy za to jest bardzo fajny. Zaraz wam gdzieś tutaj pokażę kota. Tutaj oczywiście kot podciągnięty, tutaj naturalny, ale to naprawdę fajnie wygląda. To rozmycie tła, to odcięcie szczegółów na pierwszym planie jest ok. To tutaj nie będę narzekał. No i te zdjęcia z pięciokrotnego zoomu. No to tak, z jednej strony to ładnie wygląda, ale z drugiej strony jak robiłem podobne zdjęcia innymi telefonami i porównywałem sobie tą jakość, no to okej, może gdzieś tam minimalnie ta jakość jest lepsza, ale to są takie szczegóły, tak? pięćdziesięciokrotne maksymalne powiększenie, no to z tego zdjęcia to gdzieś tutaj, o, no to oczywiście jest zabawa, bo jakość tego jest żadna, natomiast o, ten pięciokrotny zoom jeszcze Wam powiem, to jest zwykłe zdjęcie. Teraz chciałbym przybliżyć na przykład te drzewa, no to pięciokrotne już mam tak.
No ja bym chciał jednak coś pomiędzy. I to mi troszeczkę przeszkadzało. Tryb nocny już pokazywałem, tryb portretowy bardzo ładny. Naprawdę fajnie tutaj koteł rozmyty, szczegółowość świetna. Tutaj nie narzekam. Więc w sumie to są fajne zdjęcia, naprawdę. Natomiast trzy trzysta, chciałbym czegoś więcej. Filmy fajnie stabilizowane. Tutaj na nagraniu będzie ciężko, średnio słychać głos, dlatego że w tle będzie fontanna, to sami usłyszycie. Natomiast generalnie próbowałem, ten głos też jest dobrze zbierany, także żeby nie było, tutaj żadnych zastrzeżeń nie mam. jeden, dwa, trzy, Full H D, trzydzieści klatek na sekundę, ale można cztery K, można nawet osiem K. Zobaczmy, jak wygląda ten zoom. Choć nie wiem, czy dzieci powinny to oglądać. No i nie wiem, jak głos jest zbierany. Mam nadzieję, że dobrze. Dzień dobry. A to jeszcze ja na wycieczce. Tu jest Full H D i cztery K. Mówiąc szczerze, ładnie to wygląda w telefonie. Nie mam zielonego pojęcia, czy będzie mnie w ogóle słychać, bo tu jest strasznie głośno. Jeżeli tak, to dobrze, ale może spróbuję jeszcze gdzieś się nagrać w innym miejscu, żebyście wiedzieli, jak jest ten głos zbierany w zwykłych warunkach. A na razie znikam. Co nam jeszcze zostało? Bateria cztery i pół tysiąca miliamperogodzin, także to jest taka wielkość do przyjęcia jak najbardziej. Ładowarka trzydziestowatowa, czyli to jest w okolice godziny od zera do stu procent. Rozładowywanie półtora, dwa dni, no chyba że włączycie sobie to sto czterdzieści cztery herce, to wtedy dzień i, i już, no może tam o poranku jeszcze troszeczkę będziecie mieli tej energii. S O T tak zwany, jaki mi wychodził, to w przedziale od czterech do siedmiu godzin mniej więcej.
Czyli tutaj nie narzekam, natomiast znowu kolejna rzecz, gdzie będę narzekał, nie ma ładowania bezprzewodowego, a w tej cenie to ja bardzo bym poprosił. Czyli co ja sobie sądzę o tym telefonie? Uwaga, to jest moim zdaniem bardzo fajny telefon, tylko że nie za trzy tysiące trzysta bez złotówki. Mówiąc szczerze, nie znajduję wielu argumentów za tak wysoką ceną, no bo tak, sto czterdziestoczterohercowe odświeżanie, ten optyczna, ta optyczna stabilizacja obrazu w teleobiektywie, no to są fajne, ale dodatki. Natomiast podstawa powinna być moim zdaniem mocniejsza. Snap osiemset siedemdziesiąt bardzo ok, ale można go też znaleźć w dużo tańszych telefonach. Ekran doskonały, ale znowu bez przesady, tylko z powodu ekranu płacić trzy tysiące trzysta. Jakość wykonania podobnie, bardzo dobra, ale też znowu znajdziemy to, podobną jakość w tańszych telefonach. No i jeszcze nie mamy wodoszczelności, nie mamy ładowania indukcyjnego, dlatego moim zdaniem ten telefon powinien kosztować ciutkę ponad dwa tysiące i jak w takiej cenie go złapiecie, to będzie ok, a w tym momencie za trzy tysiące trzysta myślę, że jesteście w stanie upolować kilka lepszych urządzeń. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!